Ile gmina Jerzmanowice straciła na przegranym procesie z panem?
1 200 000 złotych. A w tym jeszcze 1 200 000 były pozostałe odsetki, czyli około gdzieś 450 tysięcy odsetek razem z kosztami sądownymi i kosztami prawnika.
Dlaczego gmina nie zapłaciła należności pańskiej firmie?
Dzięki i przez fanaberię pana burmistrza i całej świty stamtąd.
Sprawa jest zakończona.
Rozważamy jeszcze na dzień dzisiejszy, mamy jeszcze parę miesięcy czasu, żeby od momentu rozstrzygnięcia w sądzie tej sprawy, żeby jeszcze podać gminę do odszkodowania. Planujemy gdzieś, jakbyśmy to zrobili, na jakieś 2 miliony złotych, plus podanie jeszcze pana wójta do prokuratury, ponieważ zrobił tak duże nadużycia, że jak ja prowadzę już działalność związaną z wywozem nieczystości prawie 34 lata i ją prowadzę w 4 województwach, jeszcze takiej sytuacji, takiego przypadku nigdzie żeśmy nie mieli, jak tam się zdarzył.